Cześć, witam Was w kolejnym filmie informacyjnym dotyczącym serii Heroes V of Might and Magic. Jak pewnie widzicie, na kanale Heroesy się nie ukazują już od dłuższego czasu. Jest to związane z tym, że, jakby to powiedzieć, znudziłem się tą grą, mam jej dość, przechodzenie jest jej po raz 10 nie sprawia mi jakiejkolwiek frajdy. <laughs> Niestety. Tak więc chciałbym ogłosić to, że oficjalnie serię kończę. Jutro tak dla tych, którzy chcieli, bo widziałem w komentarzach, że pytaliście się o tą serię. Tak więc jutro dla tych, którzy tak bardzo chcą tej serii, będzie ostatni odcinek z serii Heroes V of Might and Magic. Wybaczcie, że tak to się musi skończyć, jak się skończy, ale no. Mówię, ja już więcej z tą grą nie mogę. Jest to dla mnie trochę męczarnia przechodzenie jej. I cóż mogę powiedzieć? No jeszcze. No przepraszam was, no. Już jutro musi się to skończyć. Tak więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia. Cześć!
Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić.